Witajcie serdecznie, sympatycy winorośli i winogron. Dzisiaj taki krótki film w drodze, to znaczy na spacerze. Chciałem wam pokazać taką winorośl dziką, rosnącą. Jest to labruska, taka granatowa. Jak dla mnie bardzo smaczna. No i co? Chciałem wam pokazać, że taka winorośl ma też rację bytu, bo istnieje przeświadczenie wśród winogrodników, że winorośl rosnąca dziko nie przetrwa, że zaraz będzie chora i tak dalej. No a tu patrzcie, rośnie sobie Vitis labrusca już tak na oko z siódmy, ósmy rok. Dziko rośnie, nic, zdrowa. Owoce są fajne, tu tak naliczyłem na oko, będzie około piętnaście dwadzieścia kilo owoca. Ze sto gron, może nawet więcej jest takich. Ono, te grona są małe, tak sto do stu pięćdziesięciu gram na oko podejrzewam, ale, ale jest tego trochę. I sobie rośnie, więc można, można tak właśnie sadzić winogron gdzieś tam w krzakach. I ja mam taki zamiar. Zrobiłem sobie w głowie taki projekt, że będę sadził gdzieś tam w drodze do pracy i tak dalej, w zakamarkach. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja jeszcze do tej winorośli kiedyś wrócę. Planuję ją zaszczepić jakimiś fajnymi odmianami. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki bardzo. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.